Inspiracją do tego, żeby pana zaprosić na rozmowę, był Twitter. A na Twitterze przeczytałam komentarz profesora Gwiazdowskiego do pana tweeta i ten komentarz brzmiał: o i oto właśnie.
Tak. To premier znowu łamie konstytucję, bo to premier jest teraz odpowiedzialny za to, że...
A czy,
I to on nie ogłasza, ten wyrok dalej nie jest ogłoszony. Więc myślę, że musimy trzymać jednak pewną proporcję pomiędzy... Możemy krytykować opozycję, że ona nawołuje do niepublikowania, ale odpowiedzialność ponosi premier, dlatego że to jest jego obowiązek. I pytanie brzmi, dlaczego on tego nie robi? Czyżby nagle zaczął słuchać opozycji?
czy pan nie uważa, że właśnie nasza konstytucja jest przyczyną takiego podziału społeczeństwa, ponieważ właśnie konstytucja powoduje zabetonowanie sceny politycznej? Ludzie, obywatele zwykli widzą, że nawet jak zagłosują na tę czy na inną osobę, to tak naprawdę niewiele zmienią. I żadne startupy polityczne nie mają szans przy obecnej konstytucji. I dlatego y, uważam, że na przykład establishment polityczny i rządowy, i opozycyjny nie jest zainteresowany y, zmianą konstytucji. Im ta i jednym, i drugim ta konstytucja odpowiada. I tu moje inne pytanie. Czym się różni program gospodarczy, polityczny, ustrojowy głównych sił politycznych, rządowy i opozycyjny?
Proszę pani, mnie jest trochę trudno odpowiedzieć na to pytanie, no bo muszę się trzymać swojej roli publicznej. Ja jestem prawnikiem, a nie politykiem czy politologiem, ażeby, ażeby rozważać, jakie są różnice pomiędzy programami politycznymi. Natomiast ja myślę, że ponieważ wspomniała pani...
No bo ja nie dostrzegam w tej chwili yy, różnic.
Ja rozumiem. Znaczy, moim zdaniem, moim zdaniem dla mnie różnice są kluczowe, chociażby w, w odniesieniu do relacji do Unii Europejskiej i do praworządności.
Ale mówiłam o programie politycznym, ustrojowym i gospodarczym.
Natomiast być może... Rozumiem, ale no, więc ja mówię o ustrojowym i o politycznym, natomiast jeżeli chodzi o gospodarczy, no to nie jest to obszar, na którym się znam, natomiast dostrzegam pewne różnice, to znaczy uważam, że na przykład w zakresie polityki społecznej one się czymś różnią, ale nie o tym chcę mówić.
Mhm. W tej chwili już to samo, tak samo jest pięćset plus i tak dalej, i tak dalej.
Chcę powiedzieć, chcę, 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 pozostajemy tutaj w niezgodzie, myślę, co do tego.
Mhm.
Chcę tylko powiedzieć jedną rzecz. Ja nie jestem talibem konstytucyjnym. Ja nie uważam, że konstytucji nie wolno zmienić. Ale żeby to zrobić, trzeba uzyskać poparcie większe niż poparcie dla wygrania wyborów. Jest taki amerykański konstytucjonalista Bruce Ackerman, który mówi, że w życiu każdego społeczeństwa jest coś takiego, co on nazywa momentem konstytucyjnym. To jest taki moment, kiedy my dojrzewamy jako społeczeństwo do tego, że coś trzeba zmienić. Tak? Po prostu już się dalej nie da.
Tak.
Być może, wie pani, my jesteśmy teraz na skraju takiego momentu konstytucyjnego. Tak? Być może na przykład ludzie są już zmęczeni duopolem P O, PiS, może ludzie już mają dość walki pomiędzy skrajną prawicą, skrajną lewicą.
Myślę, że na pewno.
Być może nastąpi taki moment w następnym, w następnym rozdaniu politycznym, że ktoś uzyska, może nie od razu, większą liczbę głosów, która mu umożliwi to, żeby konstytucję zmienić. Ja chcę tylko powiedzieć, to zmiana konstytucji też jest regulowana konstytucją. Jeżeli ktoś chce ją zmieniać po cichu, przez przestępstwa, tak jak to zrobił PiS, przez naruszenie jej, przez oszustwa, to to nie jest droga.
No nie, ja mówię o legalnej zmianie.
Tak? Konstytucję można zmienić, tylko trzeba, na, trzeba, trzeba nakłonić do tego i przekonać do tego dużą, naprawdę dużą grupę społeczeństwa, a to nie jest łatwe. Dlatego nieraz lepiej to zrobić jest po cichu, nocą, poprzez, poprzez jakieś tam, prawda, machlojki. Ja uważam, że i być może to będzie jakiś element kompromisu między nami, że szansa dla ugrupowań politycznych, które jeszcze teraz nie są mocno rozpoznawalne, które są gdzieś po środku, które szukają jakiegoś kompromisu, które chcą zakończyć wojnę polsko-polską, jest.
Profesor Gwiazdowski napisał nową konstytucję razem ze swoim środowiskiem na stulecie państwa polskiego.